Siemano, tej niezbyt bezpieczny Kamil. Witam was w nowym vlogu. Ogólnie zapierdalam na trening na rowerze, ponieważ nie mam dojazdu, bo jest niedziela.
Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just
Bo tam wjadę na drogę szybkiego ruchu już. Muszę przejechać tamtędy i przez most, albo sobie pod mostem. Tylko jak ja to zrobię? Ja po prostu przeniosę sobie rower po trawie. W najgorszym przypadku wpadnę w pokrzywy. Mamy to. Cywilizacja.
leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
Ogólnie to sobie mniej więcej ogarnąłem to miejsce. Najbardziej na tym dachu oraz na tamtym drzewie, żeby nie ujechać. I na tym drzewie zweryfikuję czas. Stabilnie, więc nie muszę o nic się martwić, że na przykład to mi się zarwie. No co, próbujemy.
Enjoy yourself, enjoy yourself. She doesn't need nobody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. She doesn't need nobody else. What's your name? Let me out, please. You know I love you, you're my dime piece. Don't stop, baby, don't release. For my enemies in the ring, and I be sitting on the ground now. As I'm dying, I be thinking about your face now. When I can't remember all the days now, all the days that we've been trying to forget about. How enjoy yourself.
Pokaż mi, jak tyś to zrobił.
I can
Jak wszedłem, to?
No, tego programu tam to jest.
yourself. Ja nie wierzę, panie. On the shelf. I can love you, I can help you feel the way you felt. I think you're wrong and you think you're right about these letters that you sent into his house tonight.
Raz mi się zachciało chodzić innym przejściem. Nigdy więcej.
But I don't expect you hitting mine. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself.
Just looking for somebody else.
Spoko. Miłego dnia. Odwaliłem sobie zajebisty trening na tych drzewach, które są za mną, ale jest jeden problem, ponieważ nie wiem, czy starczy mi jeszcze trochę siły na dalszy trening gdzieś tam po Tychach. No i zobaczymy. Koca normalnie spod. Wiadukt, po którym właśnie przejechałem, to wiadukt na Gnicę, który jest bardzo popularny z tego powodu, że często większe auta tutaj utykają i są korki. Nie wiem, dlaczego wam ta informacja będzie potrzebna, ale tak po prostu wspomniałem. Fajne jest to, że po dwóch stronach ulicy są już ścieżki rowerowe, to jest bardzo przyjemne. Ale po prostu jak piszesz Tychy na Facebooku, to najczęściej będą to jakieś wiadomości o tym, że właśnie tam coś utknęło i zaś jest korek. Jesteśmy na osiedlu, a to bardzo miejsce dla mnie nostalgiczne, dlatego że jak w 18 zaczynałem skakać, prawie gołębia przejechałem, to bardzo często tutaj przyjeżdżałem właśnie na te murki, które widzicie. O, powiewa dla mnie nostalgią bardzo. Ogólnie sytuacja wygląda następująco. Teraz muszę zapierdalać na Bieruń na rowerze. Nie mam jak wsadzić tego roweru do autobusu. No i co? Będę sobie jechał, mam nadzieję, że tylko deszcz mnie nie złapie, a poza tym to trochę pizga, ale jest okej. Tak sobie myślę, że chciałbym już mieszkać w Tychach, żeby już na stałe ominąć ten cały dojazd komunikacją miejską, która no tutaj w okolicy no działa jak działa. Sobie jeżdżą jak chcą te autobusy. Jest klimatycznie, tylko żeby policja mnie zobaczyła w takim stanie, jak sobie jadę z telefonem wyciągniętym. Nie dość, że jestem wandalem, bo skaczę po murkach, to jeszcze jeżdżę niezgodnie z przepisami. Wsiadłem roweru i od razu zielone było. Ciekawe. To się bardzo często dzieje. Muszę unikać ludzi, którzy przechodzą przez ścieżki rowerowe, policji, ponieważ jadę niezgodnie z przepisami, oraz kiboli. Mam już trzy grupy ludzi, na których nie chcemy natrafić na pewno. No w Tychach to akurat tak często się nie zdarza, żeby kibole trzymywali i pytali, za kim jestem. Jakimś ja nie jestem za nikim oczywiście, żeby nie było. Nie zobaczycie mnie na żadnej imprezie sportowej, bo Nie lubię takich. Jedna sytuacja, gdzie po prostu koleś, którym jechaliśmy w autobusie z Pawłem, jak wracaliśmy z treningu, był cały zamaskowany, się go... No, po prostu zaczęliśmy z nim gadać i okazało się, że jest z Chorzowa. Niby jest z Chorzowa, ale ma wyjebane w kibicowstwo, no i był bardzo miły. Pozdrawiam. Żyrafa, której wcale nie widać, ponieważ mój telefon ma zjebaną jakość. Musicie mi uwierzyć na słowo, że to wygląda o wiele lepiej moimi oczami niż oczami tej kamery. Staram się przejeżdżać na zielonym za każdym razem, nawet jak nic nie jeździ. Kurwa, to jest tak bez sensu. Dobra, jestem pierdolonym hipokrytą. Powiedziałem to, o czym przyjechałem na czerwonym. No tu jest taki zjazd na Biedronkę, no w sumie to nic tutaj nie jechało, więc mogłem skorzystać. Ile wytrzymałem? Minutę? Bez łamania przepisów? Jedzie stąd. Jezu, ci smutni panowie, którzy zwykle mają pełno pracy, bo robią pętle cały czas, jeżdżą z autobusami, a teraz jest niedziela i po prostu sobie siedzą. Smutne trochę. Kurwa, już drugi raz schodzę z roweru tylko po to, żeby oświadczyć zielone światło. To jest bardzo nieprzyjemne. Tym bardziej jak muszę wchodzić na rower trzymając jedną ręką kierownicy. Czemu światła w Tychach nie mogą działać tak, że kiedy podchodzisz do nich, to odpala się zielone światło po kilku sekundach i mają jakiś tam czujnik, a nie, że podjeżdżasz, schodzisz i od razu masz zielony, musisz zaś wchodzić. To jest takie bezsensowne strasznie. A wiesz, żabecka. Teraz mam dwie trasy. Albo przez tereny przemysłowe, gdzie jest no niebezpiecznie na sam koniec, albo tam skąd przyjechałem, czyli koło Paprocan, gdzie no przez chaszcze się przejeżdża, ale potem jest fajny przejazd przez Cielmicę i jest git. I chyba wybiorę sobie tamtą trasę.
Nie, Kuba.
Tychy, osiedle T. Happy Pizza, akumulatory, czyli wszystko co w Tychach najlepsze. Paprocany pętla. No a to będzie pizgało teraz, bo jest obok jezioro paprocańskie.